Jam rzekła, przyjście wiosny, naplotkowała sosna, że już się zbliża wiosna. Kret skrzywił się ponuro, przyjedzie pewnie furą. Jeż najeżył się srodze, raczej na hulajnodze. Wąż syknął, ja nie wierzę, przyjedzie na rowerze. Skąd znowu, rzekła sroka, ja jej nie spuszczam z oka. I w zeszłym roku w maju widziałam ją w tramwaju. Nieprawda, wiosna zwykle przyjeżdża motocyklem, a ja wam to dowiodę, że właśnie samochodem. Nieprawda, bo w karecie, w karecie, cóż pan plecie. Oświadczyć mogę krótko, przypłynie własną łódką. A wiosna przyszła pieszo, już kwiaty z nią się spieszą, już trawy przed nią rosną i szumią. Witaj, wiosno.
Wiosną na łące ruch się zaczyna, wszyscy się cieszą, że mija zima. Będzie przyjemnie i będzie miło, będzie się wreszcie boso chodziło. Słonko już świeci, rozkwitły drzewa, ptasek w gałęziach co rano śpiewa. Budzą się żaby, borsuki, jeże, ścieżką ruszymy przez las na rowerze.
Z dalekiego kraju bociany wracają, a zielone żabki w strachu szybko uciekają, a dzieci się cieszą, a dzieci się śmieją, że nadchodzi wiosna i śniegi topnieją.
Przyszła do nas pani wiosna, pora roku ta radosna, łąki obsypie kwiatami, a drzewa młodymi listami. Ptaki zaśpiewają wszędzie, a zielono wreszcie będzie.
W marcu przyszła wiosna, jak zwykle co roku, nagle kolorowo zrobiło się wokół. Zniknęły gdzieś zaspy, stopniał lód na rzekach, zbudziły się misie i pszczółki w pasiekach. Każdy się uśmiecha, każdy jest radosny i tylko bałwanek nie cieszy się z wiosny.
Liska, kotka, myczka, jak się macie, dzieci? Już przybyła wiosna miła, już słoneczko
Świeci, poszły rzeki w kraj daleki, hen do morza, a ja śpiewam, a ja lecę, gdzie ta ranna zorza.
Wiesed wiośnie, koniec śniegu, wiosna biegu. Już z bocianek powracają, już skowronki koncert dają. Tu krokusy, tam lile, spoglądają na świat mile. Trawa zmienia swoją zieleń, chętnie nią polubi jeleń. Budzi się środa wkoło, będzie pięknie i wesoło. Słońce teraz częściej świeci, na dwór wzywa wszystkie dzieci.
Stare wieko kraju, bociany tacają, a zielone żabki usychają, a dzieci se seją, a dzieci se cieszą. Budziła wiosna, śniegi topieją.
Brawo!